Siemanko, z tej strony B-Boy Mario, Chełmiński Dom Kultury. Zapraszam Was na kolejne zajęcia tańca breakdance. Witam Was, kochani, moja grupa The Fresh Kids. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. U mnie też. Mam dla Was, słuchajcie, dwie sprawy, które na początku chciałem przedstawić. Pierwsza to jest ta bardzo pozytywna, to jest taka, że najprawdopodobniej, kochani, jeżeli nic się nie zmieni z zaostrzeniami, to w lutym już zaczniemy tańczyć tu na sali. Także mam nadzieję, że się cieszycie i że będzie fajnie. Druga sprawa jest taka, kochani, że chciałem troszeczkę podsumować te zajęcia online, te wszystkie filmiki i zrobić jeden pewien myk. Chciałbym, żebyście nagrali filmik, jak tańczycie i wysłali do Domu Kultury, do Chełmińskiego Domu Kultury. Podamy pod filmikiem e-mail, wrzucimy tam filmiki i fajnie, żebyśmy zobaczyli wasz progres. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że jesteście gotowi potrenować przed lutym. Spotykamy się w lutym najprawdopodobniej. Miejmy nadzieję, że się tak stanie i zaczynamy ostro działać. A ja Was, kochani, zapraszam na zajęcia tańca breaking. Pozdro!